Dokładnie jest.
Krótszy skład, tym lepiej, tak?
Mhm.
Taka krótka etykieta, no to jakby to się ceni, tak?
No.
I na dzień dzisiejszy nie wszyscy lodziarze czy kawiarnie takie składy gdzieś tam wystawiają, tak? Bo to jakby ten obowiązek
Mhm.
No.
mają i piekarze, i rzeźnicy, tak?
Rzeźnicy, nie? To wszyscy muszą mieć.
Pójdziemy kupić wędlinę też, jak poprosimy, z czego jest, nie wiem, ta krakowska, no to pani ekspedientka powinna nam dać skład tej kiełbasy, tak?
Tak.
I ja byłem taką osobą, która gdzieś bardzo mocno cisnęła na rozwój i Karina była w
Studziła.
No, <laughs> no.
takim dobrym słowa znaczeniu hamulcem,
No.
Okej.
tak? Bo gdyby nie Karina, to pewnie by było 10 kawiarni dzisiaj, może by nie było ani jednej, bo byśmy już splajtowali, bo to by było za dużo, tak?
Mhm. Mhm.
I ja byłem takim, o tu zrobimy jeszcze tam i jeszcze tam gdzieś zobaczyłem lokal i może tutaj, a Karina jakby tutaj z taką chłodną głową gdzieś tam mnie hamowała i dobrze.